Kongres Nauka dla Społeczeństwa to niesamowita okazja zobaczenia różnych naukowców, różnych profesji, różnych dyscyplin w jednym miejscu. Bardzo cieszy to, że poziom tak wysoki, bez względu na to, czy ktoś zajmuje się truflami, produkcją odzieży ochronnej, czy też medycyną. Różne dyscypliny powodują, że możemy być dumni z polskich naukowców, którzy wojują nie tylko w Europie, ale i na świecie. Pan profesor Tomasz Wolak razem z nami. Dzień dobry, witam panie profesorze.
Dzień dobry, witam.
Instytut Fizjologii i Patologii Słuchu od lat również wpisuje się w absolutną czołówkę nie tylko europejską i światową, jeżeli chodzi o badania naukowe, o ich rezultaty, ale przede wszystkim o pomoc drugiemu człowiekowi, no bo to jest najważniejsze w tych dziedzinach akurat medycznych.
Tak, zgadza się. Ja akurat reprezentuję Naukowe Centrum Obrazowania Biomedycznego. To jest placówka, która pracuje już od 2009 roku. I rzeczywiście jakby celem tej placówki było zbudowanie interdyscyplinarnego zespołu badaczy, którzy będą zajmowali się analizą pracy mózgu. I faktycznie w tamtych czasach to było pierwsze w Polsce centrum, które skupiało specjalistów z różnych dziedzin pod jednym dachem. Bo to nie chodzi o to, żeby specjaliści współpracowali ze sobą, ale byli w różnych ośrodkach, tylko żeby pod jednym dachem, w jednym laboratorium, można powiedzieć przy jednym stole, mogli dyskutować na tematy związane właśnie akurat w przypadku naszym z mózgiem i z badaniami mózgu przy jednym stole i każdy z nich reprezentował inne podejście, inne spojrzenie. I to dało nam tak naprawdę pierwszy, jakby można powiedzieć, filar, który jest potrzebny do prac naukowych. Drugim filarem oczywiście było zaplecze. I tutaj też nie ukrywam, byliśmy centrum, które jako drugie w Polsce posiadało 3-teslowy skaner. Na tamte czasy, tak jak powiedziałem, to był drugi skaner w Polsce dopiero. A pole magnetyczne, tak zwane 3 Tesle właśnie, to jest no jakby indukcja pola magnetycznego, która przekłada się na rozdzielczość obrazów i na to, jak dokładnie możemy zaglądać w ludzki mózg.
Czyli to jest ogromna szansa dla osoby, która się na tym zna, dla naukowca, żeby zobaczyć dogłębnie. Rozumiem, że bez tych instrumentów ciężko jest nawet z najlepszą wiedzą się poruszać, jeżeli nie widzimy materii.
Tak, i tutaj prosty przykład, tak, gdyby, dajmy na to, psycholodzy chcieli sami zaglądać do mózgu bez pomocy inżynierów, no to trudno by było im jakby opanować tak skomplikowaną maszynę, jaką jest rezonans magnetyczny. To jest maszyna, która waży powiedzmy u nas 13 ton, jest bardzo skomplikowana i niezwykle precyzyjna. No i wymaga rzeczywiście bardzo głębokiej wiedzy fizycznej, inżynierskiej i taki tandem, tak, inżynierów plus psychologów, plus, tak jak w naszym przypadku jeszcze fizyków, biologów, kognitywistów, spowodował, że jesteśmy w stanie ten mózg jakby bardzo dogłębnie analizować i projektować badania. Praktycznie od A do Z jesteśmy w stanie Zaprojektować badanie, przeprowadzić eksperymenty, przeanalizować te badania i na końcu wyciągnąć właściwe wnioski.
To trochę, panie profesorze, jak pan opowiada z taką pasją i iskrą wokół, można przełożyć trochę na język boiska piłkarskiego, że sam Robert Lewandowski bramki nie strzeli. Ktoś musi mu podać i ktoś musi obronić, jak rywal będzie strzelał.
Dokładnie.
O to chodzi we współczesnej nauce, aby być otwartym na takie spojrzenie, bo jeżeli jest się profesorem, dajmy na to medycyny, to w pewnym momencie takie, może ja mam mylne wrażenie, ale jednak patrzy się na swoje podwórko, nie dostrzegając tej całej reszty, no bo jest dużo pracy. Dzięki temu, co pan profesor powiedział, ten zespół jednak może zwrócić uwagę na zupełnie inne rzeczy, które pojedynczy profesor czy pojedynczy naukowiec może przeoczyć.
Tak, i my też nie ograniczamy się tylko do naszego zespołu. Współpracujemy z wieloma instytutami, z wieloma uczelniami w kraju i też za granicą. I dzięki temu, można powiedzieć, poszerzamy bazę interdyscyplinarności w naszych właśnie badaniach. I no, tutaj na kongresie przedstawiałem między innymi kilka projektów, kilka takich przykładowych projektów wybranych, które pokazywały po pierwsze współpracę z różnymi jednostkami, po drugie szerokość też tematów, którymi się zajmujemy, tak? Czyli od, można powiedzieć, od podstaw, czyli od zmysłów. Zmysły jakby są wejściem do mózgu, więc to jest jak gdyby pierwszy etap w tym przetwarzaniu, ale również dekodowanie tych informacji, czyli ten drugi etap, jak i też no, różne społeczne aspekty przetwarzania mózgowego. Wszystkie te piętra, można powiedzieć, przetwarzania są reprezentowane w tych właśnie projektach.
Jaki jest cel takiego zespołu albo jakie jest pana marzenie? Co powinniście odkryć? Czy plastyczność mózgu na tyle, żeby wykorzystać więcej niż to, co wykorzystujemy, czy niwelować choroby? Jaka jest taka agenda długofalowa? Co się ma wydarzyć, aby powiedzieć eureka, tutaj stawiam cudzysłów?
Mhm. Praktycznie w każdym tym projekcie i naszym celem jest właśnie to, żeby nasze badania przekładały się bezpośrednio na jakieś rozwiązania, czy to dotyczące rehabilitacji, czy dotyczące chociażby diagnostyki, przede wszystkim poznania naszego mózgu, po to, żeby wiedzieć, w jaki sposób no, przygotowywać później właśnie programy rehabilitacji chociażby.
A jak wiele jest do odkrycia jeszcze? Trochę z innego poziomu zadaję to pytanie, pewnie dla pana być może ta odpowiedź jest zupełnie inna niż dla mnie. Wydaje się, cały czas się mówi tak medialnie, że to tylko kilka procent wiemy. To prawda czy nie?
Tak naprawdę trudno powiedzieć, tak, bo nie do końca wiemy, ile tego jest, tak, gdzie jest ta granica.
Gdzie jest ta granica?
Poznaliśmy już dużo rzeczy, jeśli chodzi o ludzki mózg, jak funkcjonuje, jak zmysły działają, tak, jak działają poszczególne piętra przetwarzania mózgowego, ale wydaje mi się, że to jeszcze dużo, dużo przed nami.
A to myśli pan, że to jest miesiąc, rok, dziesięciolecia, kolejny milowy krok, czy może być spontanicznie i on się uda chociażby w waszym zespole szybko?
Powiedziałbym tak, że już przez ostatnie dziesięciolecie, to była tak zwana dekada mózgu, no był olbrzymi wysyp projektów zarówno polskich, jak i światowych. Było mnóstwo europejskich takich dedykowanych projektów poświęconych mózgowi. I to rzeczywiście popchnęło wiedzę o mózgu znacznie do przodu. Natomiast powiem tak, rozwój technologiczny pozwala jeszcze bardziej szczegółowo zaglądać do tego mózgu, a im bardziej szczegółowo zaglądamy, tym więcej pytań się pojawia i tym więcej mamy wątpliwości.
Tak się zastanawiam, jak pan reaguje, panie profesorze, jeżeli ktoś mówi takie zdanie, że nasz mózg stawia barierę, aby tego naszego mózgu mózg nie poznał. Czy coś jest w ogóle w tym sensu? Z jakiegoś sensu płynie z tego zdania? Jakiś sens płynie?
Myślę, że no, bariery <laughs> nie stawia. Znaczy barierą jest tak naprawdę ograniczenie technologiczne, tak, które jest akurat w tej chwili i nasza wiedza. I myślę, że z czasem, z upływem czasu będziemy mieć coraz to lepsze urządzenia, coraz to większą wiedzę. Będziemy też wspomagani prawdopodobnie przez sztuczną inteligencję, więc myślę, że to też pchnie jakby tą naukę szybko do przodu. No, obawiam się tylko jednego, żeby właśnie ta sztuczna inteligencja jakby nas nie przeskoczyła, <laughs> jeśli chodzi o rozumienie mózgu i rozumienie świata.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. Trzymam kciuki za kolejne wyniki badań.
Dziękuję bardzo.
Państwa namawiamy, żeby śledzić to, co dzieje się a propos synkretycznych badań w medycynie i w poznaniu ludzkiego ciała. Mogą być lada moment milowe kroki. Za to mocno trzymamy kciuki.